Bartosz Gołębiowski, witam Państwa. Dziś rozmawiamy o wyprzedzaniu. Z naszą kamerą jesteśmy w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Olsztynie i rozmawiamy właśnie o tym manewrze, bo ten manewr, jak się okazuje, choć prosty, nie do końca wszystkim się udaje. A dlaczego? Ze mną jest mój Państwa gość, Marcin Kiwit, egzaminator nadzorujący z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Dzień dobry, Panie Marcinie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry panie.
No właśnie, wyprzedzanie. Niby prosta rzecz. Chcę jechać szybciej, więc wyprzedzam, ale nieraz jest to mylone z omijaniem, z wymijaniem i to można te pojęcia pomylić. Więc wyjdźmy od tego, czym jest wyprzedzanie i dlaczego w ogóle o tym manewrze mówimy.
Ja myślę, że przede wszystkim powinniśmy powiedzieć, zwrócić uwagę na to, co jest podkreślane już w podręcznikach dla kursantów kategorii B, w podręcznikach nauki jazdy, tych podręcznikach, z którymi kandydaci mają do czynienia na kursie, na szkoleniu dla kandydatów na kierowców. Tam się podkreśla fakt, że manewr, tak jak pan redaktor powiedział, on jest relatywnie prosty. Bardzo często niestety kierujący pojazdem nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że ten manewr w danym momencie wykonują. To jednak jest to manewr nie bez przyczyny określony jako najniebezpieczniejszy manewr wykonywany przez kierujących pojazdami w ruchu drogowym.
Najniebezpieczniejszy. A dlaczego? Gdzie jest to niebezpieczeństwo?
Najniebezpieczniejszy manewr. Dlaczego? Odnosimy się do tego, co my często określamy statystyką zdarzeń drogowych, wypadków drogowych. W jakich okolicznościach dochodzi do najtragiczniejszych zdarzeń? Dochodzi do nich w okolicznościach właśnie wykonywania manewru wyprzedzania, poza terenem zabudowanym, zwłaszcza na odcinku drogi jednojezdniowej dwukierunkowej, kiedy chcąc wyprzedzić pojazd jadący przede mną, muszę wjechać na część jezdni przeznaczoną do ruchu w przeciwnym kierunku i nie wykonam tego zgodnie z pewnymi prawidłami sztuki, o których sobie zaraz powiemy. A więc najniebezpieczniejszy manewr w ruchu drogowym, manewr, z którego wykonywania kierujący pojazdami niestety bardzo często nie zdają sobie sprawy, i manewr, przy wykonywaniu którego należy uwzględnić pewne ściśle określone wymogi, okoliczności, warunki trzeba określone spełnić. I od początku. Czym ten manewr jest? Wyprzedzanie, mówi się, że to jest przejeżdżanie bądź przechodzenie. W kategorii pojazd mówimy przejeżdżanie obok pojazdu lub uczestnika ruchu poruszającego się w tym samym kierunku, w którym my się poruszamy. Przejeżdżanie obok.
I tutaj odniosę się do tego, co powiedziałem na początku. Kierujący nie rozumieją często, że nie wiedzą często, nie zdają sobie sprawy, że taki manewr wykonują. Przejechać obok to nie znaczy wykonywać ten manewr w trzech jego fazach, takich jak to klasycznie jest kojarzone, a więc jadę za pojazdem, zmieniam pas, zwiększam prędkość i wracam na zajmowany wcześniej pas ruchu. My się przyzwyczailiśmy do tych takich trzech faz, które są związane z manewrem wyprzedzania. Tak jak powiedziałem, wyprzedzanie jest to moment przejechania obok pojazdu poruszającego się w tą samą stronę, w tym samym kierunku. A więc jeżeli na przykład jesteśmy na obszarze zabudowanym, poruszamy się pasem przy prawej krawędzi jezdni, a ktoś jedzie tak zwanym lewym pasem ruchu i przejeżdża obok nas, to znaczy, że nas wyprzedza. I gdybyśmy zapytali tego kierującego pojazdem, czy w danym momencie wykonał manewr wyprzedzania na drodze, to pewnie długo by się zastanowił i nie wiemy jeszcze, czy udzieliłby twierdzącej odpowiedzi. A to jest ważne z perspektywy pewnych zakazów związanych z wykonywaniem tego manewru, choćby w odniesieniu do przejść dla pieszych czy skrzyżowań w pewnych okolicznościach drogowych. A więc samo już uświadomienie sobie tego, że wyprzedzić to jest po prostu przejechać obok, to jest element kluczowy do, można powiedzieć, wypełniania pewnych norm ruchu drogowego, które są zapisane w ustawie Prawo o ruchu drogowym. Bo jeżeli mamy zapis ustawowy, że zabrania się wyprzedzania pojazdu silnikowego jadącego po jezdni na skrzyżowaniu, to musimy wiedzieć, że jeżeli przejadę obok pojazdu, choćbym nie zmieniał wcześniej pasa ruchu, na równoległych pasach ruchu przejadę obok, to znaczy, że wykonałem manewr wyprzedzania. I to właśnie oznacza wyprzedzić inny pojazd. I teraz mamy w przepisach określone pewne warunki, które należy spełnić, aby w ogóle móc przystąpić do wykonywania tego manewru. Aby wykonać ten manewr zgodnie z pewnymi przepisami, pewnymi zasadami. Mówi się tak, że żebym mógł wyprzedzić, to muszę mieć odpowiednią widoczność i dostateczne miejsce do wyprzedzania, po pierwsze. Po drugie, kierujący jadący za mną nie rozpoczął wyprzedzania. Po trzecie, kierujący jadący przede mną na tym samym pasie ruchu nie zasygnalizował zamiaru wyprzedzania innego pojazdu, zmiany pasa ruchu czy kierunku jazdy. No i ważny element, który jest związany z wyprzedzaniem, po prostu zwiększamy uwagę, zachowujemy szczególną ostrożność. I tu odnoszę to do tego, co powiedziałem na początku, że jest to manewr, który może być brzemienny w negatywnych skutkach dla ruchu drogowego, tych skutkach najtragiczniejszych.
To, że dziś toczy się dyskusja na temat związany z zatrzymywaniem praw jazdy za przekroczenie dopuszczalnej prędkości poza terenem zabudowanym o ponad 50 km na godzinę na drogach jednojezdniowych, dwukierunkowych, czyli tam, gdzie nie mamy pasa zieleni, to jest właśnie związane z tym, o czym wspomniałem, że na takich odcinkach, zwłaszcza w okolicznościach wykonywania manewru wyprzedzania, kiedy kierujący nie spełnił tych warunków, o których wspomniałem, dochodzi do najtragiczniejszych w skutkach zdarzeń drogowych.
To te warunki, jakie trzeba spełnić, to już doskonale wiemy, że upewnić się, czy jest dostateczna widoczność, odległość, czy za mną nikt nie wyprzedza, czy przede mną nikt nie wyprzedza. No i wtedy co? Jeżeli jest ok, no to wrzucam kierunkowskaz i jadę. Ale teraz pytanie, czy wystarczy tylko kierunkowskaz do tego manewru?
I tutaj już bym dokonał pewnej korekty w pytaniu pana redaktora, które odnoszę do tego, co powiedziałem wcześniej. Otóż wyprzedzania jako manewru nie sygnalizujemy kierunkowskazem, a wręcz odwrotnie. Jeżeli przejeżdżamy obok pojazdu, który jedzie sąsiednim pasem, to przecież kierunkowskazu nie używamy, bo jedziemy odrębnym pasem ruchu.
Jeżeli jedziemy w tym samym...
Powiem więcej, jeżeli nam się zdarzy jechać za samochodem i chcemy wyprzedzić pojazd jadący przed nami, to sygnalizujemy zamiar zmiany pasa ruchu, wyłączamy kierunkowskaz i przejeżdżamy obok pojazdu, a więc wyprzedzamy bez kierunkowskazu.
No ale często jest tak, że jadąc po tym lewym pasie, ten kierunkowskaz jest po prostu włączony cały czas.
Zdarza się to, nagminnie można powiedzieć już coraz rzadziej, stąd właśnie ta taka troszeczkę powiedziałbym lekcja, którą dzisiaj chcemy przeprowadzić, właśnie związana z tematem wyprzedzania.
Nagminnie.
Trzeba powiedzieć jednoznacznie, przepisy mówią, jak zmieniłeś pas, to niezwłocznie wyłącz kierunkowskaz, zaprzestań sygnalizowania.
To wyłącz kierunkowskaz. A dlaczego mam go niezwłocznie wyłączyć?
Dlatego, że kierunkowskaz poza ustawową rolą, którą ma wpisaną
Czyli sygnalizowanie zamiaru, tak?
zamiaru zmiany kierunku jazdy bądź pasa ruchu, tam się przecież nie mówi o wyprzedzaniu, on spełnia swoje cele. Kierunkowskaz ma dawać innym uczestnikom ruchu sygnał związany z tym, jaki manewr wykonujemy na drodze. I po prostu jadąc z włączonym kierunkowskazem, najzwyczajniej wprowadzamy w błąd innych uczestników ruchu drogowego, co być może również brzemienne w skutkach negatywnych, jeśli chodzi o zdarzenia.
Ale czy manewr, o którym mówimy, sygnalizujemy wyłącznie kierunkowskazem?
Powiedziałem tak, wyprzedzania jako manewru nie sygnalizujemy.
Tylko zamiar.
Jeżeli wyprzedzanie wiąże się z wcześniejszą koniecznością zmiany pasa ruchu, to tą zmianę pasa ruchu, a w zasadzie jej zamiar, sygnalizujemy włączeniem kierunkowskazu.
Kierunkowskazu.
Natomiast samo przejechanie obok pojazdu, czyli sam manewr wyprzedzania, on zgodnie z przepisami Nie jest sygnalizowany, nie powinien być sygnalizowany i nawet powiem wręcz wprost, nie może być sygnalizowany.
Ten kluczowy moment. Czyli mówiąc wprost, jak już jestem obok, to kierunkowskaz wyłączam.
Tak jest.
Najprościej.
Niezwłocznie przerwać sygnalizowanie po wykonaniu zmiany pasa ruchu.
A jak prawidłowo wyprzedzać? No i czy mogę wyprzedzić, jak nie z lewej, to czy mogę wyprzedzić z prawej? I kiedy? No i jak to prawidłowo w ogóle wykonać?
Właśnie. I tutaj jak już wiemy, czym jest wyprzedzanie i wiemy, że ono w obszarze zabudowanym najczęściej wcale nie wiąże się ze zmianą pasa ruchu, ono wiąże się z przejechaniem obok sąsiednimi pasami. To teraz zadajmy sobie pytanie, co w kwestii wykonywania tego manewru prawidłowo mówią przepisy. Otóż przepisy stanowią tak, że co do zasady takiej ogólnej, podstawowej, kierujący jest obowiązany przejeżdżać z lewej strony wyprzedzanego pojazdu. A więc wyprzedzamy, krótko mówiąc, z lewej strony pojazdu, który jedzie przed nami.
I prawidłowo jak to powinno wyglądać?
Co do zasady, po prostu przejeżdżamy z lewej strony samochodu, który...
Czyli upewniam się, daję kierunek, przejeżdżam obok z wyłączonym kierunkiem, tak?
Tak jest. Albo jeżeli jadę sąsiednim pasem ruchu, to przejeżdżam po prostu z lewej strony obok tego pojazdu, z jego lewej strony.
I wracam na pas. Obok.
Tak to określmy w sposób bardzo ogólny.
Okej.
Dodatkowo się mówi tak, powinienem zachować bezpieczny odstęp od wyprzedzanego pojazdu lub uczestnika ruchu w przypadku roweru, wózka rowerowego, motoroweru, motocykla, hulajnogi elektrycznej, urządzenia transportu osobistego, osoby poruszającej się przy pomocy urządzenia wspomagającego ruch. Na przykład zachowuję odstęp co najmniej 1 metra. To jest ważna sprawa. I teraz moglibyśmy sobie zadać pytanie, czy zawsze jestem zobowiązany przejeżdżać z lewej strony tego pojazdu, który jest przede mną.
No właśnie, kiedy z prawej?
Kiedy z prawej strony? Przepisy mówią, że z prawej strony mogę przejeżdżać na odcinku drogi, tam gdzie pasy ruchu są wyznaczone. To jest pierwsza sprawa. I teraz, jeżeli jestem na jezdni jednokierunkowej, to jest pierwszy przypadek.
Mhm.
I drugi przypadek, jeżeli jestem na jezdni dwukierunkowej, czyli takiej jezdni, gdzie ruch odbywa się w dwóch kierunkach, ale nie mam pasa dzielącego jezdnię, pasa zieleni, pasa drogowego, jezdnia dwukierunkowa.
Mhm.
I tutaj się to wyróżnia w zależności od obszaru. Na obszarze zabudowanym, jeżeli co najmniej dwa pasy ruchu są przeznaczone do jazdy w tą samą stronę, a poza obszarem zabudowanym, jeżeli co najmniej trzy pasy ruchu są przeznaczone do jazdy w tą samą stronę. Do tego jeszcze powinniśmy dodać, że w żadnych okolicznościach drogowych z prawej strony nie możemy wyprzedzać przy dojeżdżaniu do wierzchołka wzniesienia i na zakrętach oznaczonych znakami ostrzegawczymi. A więc takim podstawowym wyznacznikiem tego, czy w ogóle mogę założyć sobie możliwość wyprzedzania z prawej strony, to jest odcinek drogi z wyznaczonymi pasami ruchu. Jak jest jezdnia jednokierunkowa, to po prostu mamy wyznaczone pasy, wyprzedzamy, możemy wyprzedzić z prawej strony, a jeżeli jest dwukierunkowa, to w zależności od tego, na jakim jesteśmy obszarze. I tutaj jeszcze powinniśmy sobie wspomnieć o jednej rzeczy, że będą takie okoliczności, na przykład jest to skrzyżowanie, kiedy jakiś pojazd na przykład będzie przed nami sygnalizował zamiar skrętu w lewo na tym skrzyżowaniu, to wówczas taki pojazd może być wyprzedzany tylko z jego prawej strony.
Prawej strony.
To też jest ważna sprawa.
To już tak kończąc, zadam jeszcze jedno ostatnie pytanie. Kiedy wyprzedzanie jest w ogóle zabronione?
Ja bym tutaj się odniósł do tego kontekstu skrzyżowania. Mówimy tak w przepisach. Kierującemu zabrania się wyprzedzania pojazdu silnikowego jadącego po jezdni i się mówi przy dojeżdżaniu do wierzchołka wzniesienia, na zakrętach oznaczonych znakami ostrzegawczymi. I to, na co chciałbym zwrócić dziś szczególną uwagę, to na skrzyżowaniu się mówi, z wyjątkiem skrzyżowania o ruchu okrężnym i skrzyżowania, na którym ruch jest kierowany. A więc w odniesieniu do skrzyżowania, gdybyśmy chcieli sobie zadać pytanie, w jakich okolicznościach drogowych nie mogę wyprzedzić innego pojazdu na skrzyżowaniu? To po pierwsze, na skrzyżowaniu o ruchu niekierowanym, czyli takim, no, najczęściej, gdzie nie ma sygnalizacji świetlnej, klasycznie, bez sygnalizacji świetlnej.
Klasyczne skrzyżowanie bez sygnalizacji. Mhm.
I na takim skrzyżowaniu nie mogę przejechać obok pojazdu silnikowego, który na przykład porusza się sąsiednim pasem ruchu. A więc dla zobrazowania, gdybyśmy mieli sobie to tak uświadomić w postaci pewnego schematu. Poruszam się lewym pasem ruchu. Ktoś przede mną jedzie pasem prawym. Dojeżdżamy do skrzyżowania. To na skrzyżowaniu nie mogę zwiększyć prędkości i przejechać przed tym samochodem, tam gdzie nie ma sygnalizacji świetlnej. Przejechałem obok, wyprzedziłem na skrzyżowaniu o ruchu niekierowanym. Jest to po prostu niedozwolone, niedopuszczalne. A więc już samo rozumienie tego manewru, sposobu, czym jest w ogóle wyprzedzanie, ono rzutuje na to, czy kierujący pojazdem będzie miał świadomość tego, że łamie przepis, że narusza przepis. Bo jeżeli nie będziemy mieli świadomości tego, że przejechanie obok sąsiednim pasem to wyprzedzanie, i będziemy wyprzedzanie traktowali tylko jako manewr ten trzyskładnikowy, no to można powiedzieć, że nie jesteśmy w stanie w sposób prawidłowy poruszać się w ruchu drogowym.
Jest już wyprzedzanie.
Oczywiście są pewne odstępstwa, są pewne wyjątki, kiedy przy dojeżdżaniu do wierzchołka wzniesienia wyprzedzanie jest dozwolone, na zakręcie oznaczonym znakami ostrzegawczymi. Niemniej jednak w obszarze zabudowanym najczęściej nie mamy do czynienia z wierzchołkami wzniesienia, nie mamy do czynienia z zakrętami oznaczonymi znakami ostrzegawczymi, to poza terenem zabudowanym. W obszarze zabudowanym, nazwijmy to kolokwialnie w mieście, najczęściej są to skrzyżowania i tu pojazdu silnikowego, rower na skrzyżowaniu bez sygnalizacji możemy wyprzedzić, ale już innego samochodu osobowego czy motocykla nie. Możemy to zrobić wtedy, czyli przejechać obok, jeżeli po pierwsze jest ruch kierowany, a więc jest sygnalizacja świetlna, po drugie jest to skrzyżowanie o ruchu okrężnym, czyli kolokwialnie rzecz ujmując rondo.
Rondo. Dużo jest tych zagadnień. Wydawać by się mogło, że wyprzedzanie to bardzo prosty manewr, ale warto się nad nim pochylić.
Tak, jest to manewr prosty w swojej strukturze, a niezwykle skomplikowany, jeśli chodzi o rozumienie tego manewru, a jeszcze trudniejszy, jeśli chodzi o wykonanie. Temu manewrowi zresztą poświęcane jest bardzo wiele uwagi na różnego rodzaju szkoleniach, kursach, począwszy od kursów dla kandydatów na kierowców, a skończywszy na poważnych szkoleniach realizowanych w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, między innymi, ten akurat tylko w Wordzie, dla kandydatów na egzaminatora. Tam poświęcamy temu zagadnieniu naprawdę dużo czasu.
I my również poświęciliśmy temu zagadnieniu sporo czasu. Dziękuję, panie Marcinie, za rozmowę. Przypomnę, moim państwa gościem był Marcin Kiwit, egzaminator nadzorujący, a rozmawialiśmy o manewrze wyprzedzania, który to manewr, jak się okazuje, jest jednym z najniebezpieczniejszych wykonywanych na naszych polskich drogach, dlatego tym bardziej apelujemy o ostrożność.
Telewizja Kopernik. kopernik.tv.